Miejsce dwadzieścia sześć tysięcy osiemset trzydzieści jeden, nazwisko Horska, Horski, sto siedemdziesiąt dwie osoby w całej Polsce. Miejsce dwadzieścia trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt sześć, nazwisko Porycka, Porycki, dwieście czterdzieści siedem osób w całej Polsce. Miejsce dwadzieścia tysięcy pięćdziesiąt dwa, nazwisko Bielewska, Bielewski, trzysta trzydzieści siedem osób w całej Polsce. Miejsce dwadzieścia tysięcy dwadzieścia cztery, nazwisko Sołtyk, trzysta dwadzieścia osób w całej Polsce. Miejsce dziewiętnaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt trzy, nazwisko Kurcewicz, trzysta trzydzieści dwie osoby w całej Polsce. Miejsce osiemnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt trzy, nazwisko Batory, trzysta trzydzieści jeden osób w całej Polsce. Miejsce piętnaście tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem, nazwisko Bujnicka, czterysta dziesięć osób w całej Polsce. Miejsce piętnaście tysięcy siedemset trzynaście, nazwisko Wielicka, Wielicki, czterysta czternaście osób w całej Polsce. Miejsce piętnaście tysięcy czterysta czterdzieści trzy, nazwisko Kromska, Kromski, czterysta dwadzieścia dziewięć osób w całej Polsce. Miejsce dziesięć tysięcy dwadzieścia osiem, nazwisko Sokolińska, Sokoliński, sześćset dziewięćdziesiąt osób w całej Polsce. I tu może być zaskoczenie. Miejsce pięć tysięcy pięćset czterdzieści sześć, nazwisko Najman, tysiąc sto dwadzieścia dziewięć osób w całej Polsce. Samo nazwisko Najman oznacza księcia tatarskiego. Miejsce cztery tysiące dziewięćset siedemdziesiąt trzy, nazwisko Smoleńska, Smoleński, tysiąc dwieście pięćdziesiąt dwie osoby w całej Polsce. Miejsce trzy tysiące sto szesnaście, nazwisko Żylińska, Żyliński, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden osób w całej Polsce. Miejsce dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt osiem, nazwisko Lubecka, Lubecki, dwa tysiące trzysta dwanaście osób w całej Polsce. Miejsce dwa tysiące trzysta dziewiętnaście, nazwisko Babicz, dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt dziewięć osób w całej Polsce. Miejsce tysiąc osiemset sześćdziesiąt pięć, nazwisko Pietkiewicz, trzy tysiące trzydzieści osiem osób w całej Polsce. Miejsce sześćset osiemdziesiąt, nazwisko Bielska, Bielski, sześć tysięcy siedemset czterdzieści siedem osób w całej Polsce.